Ci. Czekam na Ciebie jutro. Będę na pewno. Na torze. Bez obaw. Zabieraj się stąd chórzu. Gadaj zdrów. Chcecie wkurzyć. Wyłącz kamerę. Nie daj się wkręcić. Przebierz się. Koniec zabawy. Przepraszam. Wybaczcie, ale dzieją się straszne rzeczy. Co się stało? Jesteś taka piękna. Wyjątkowo piękna. Możesz skankę wody? Nie zniosę tego. Daruj sobie komplementy. To prawda. Niech ktoś przyniesie jej wodę. Na przykład Monita. Nie chcę jej widzieć. Spokojnie. Przytuj się. Potrzebny ci prawdziwy mężczyzna. Proszę cię. Przestań. Zostaw mnie. Nie teraz. Mieliście mi pomóc. Uspokój się śliczna. Alfredo już nam nie zaszkodzi. Wkrótce pozbędziemy się tej kobiety, ale powoli, bez pośpiechu. Kiedy? Za kilka dni. Wypadki potoczą się naturalnie, swoim torem. Falucha tu dowodzi. Nie mogę czekać. Musimy pozbyć się Monity już teraz. Z każdą chwilą jest bliżej Martina. Jeśli mi nie pomożecie, zrobię to sama. Uspokój się. Nic z tego. To rozkaz. Łajdak. Chyba ją zabiję. Ty podła dziwko. Ty krowo. Co z tobą, snopko? Nie odbierzesz mi Martina. Straciłeś go z własnej winy. Podobno jesteś grzeszną dziewczynką. Masz chłopaka. Jesteś dziewicą. Nastaw swoje bogate łóżka. To wasz problem. Odwal się. Puszczaj. Chętnie bym cię stłukła. Pożałujesz. Niby czego? Co mi zrobisz? No co? Ochrona. A co chodzi? O nic. Głupie babsko. Daj szklankę wody. Lepiej Janek. Idźcie sobie. To moja wina? Co się tam dzieje? Już idę. Czemu się chowasz? Mogłeś oberwać. Pełno tu fałszywych przyjaciół, o kim mówisz, pozbyli się mnie. Ale ja go pilnuję. Ty też powinieneś. Są zdolni do wszystkiego. Spokojnie. Śpie przykuty do wozu. Nie martw się. Dziękuję. Proszę. Bardzo Ci dziękuję. Alfredo? Już sobie idę. Nie. Co u ciebie? Źle. To wszystko mnie dobija. Nie mam dowodu na swoją niewinność. Nieważne. Wiem, że jesteś niewinny. Sam odszedłeś. Śledztwo. Ludzie wokół ciebie. Znowu ten Miguel. Nie masz dowodu. I Perez Garmendia. Jest syn. Wiesz kogo? Nic na niego nie mamy. Racja, wybacz. To zły moment. Skoncentruj się na wyścigu. Są ważniejsze rzeczy niż wyścig. Mam prośbę. Pozwól mi prowadzić śledztwo. Gdy odkryję, kto stoi za tym cholernym kątem na kajmanach, znajdę prawdziwego. Badaj. Szukaj. Zdawaj mi relacje. Pamiętaj, co moje, to twoje. Jeszcze coś. Jutro nie kończ, tobie mogę zaufać, bo się popłaczę. Rolando Martinez wygląda jak larka z wosku. Racja. Jak Martin wygra, Rolando się stopi. Jesteś beznadziejny. Trudno go będzie pokonać. Co wam jest? Nie odzywacie się. Nie znamy się na samochodach i wyścigach. Nie róbcie mi tego. Nie wezmę was, bo nie będę mógł się wami zająć. Zostaniecie z Rosą. Włączycie telewizor. Będziemy się bawić lalkami. Nie mów tak. Dobrze się czujesz? Bo co? Nie bawimy się lalkami. Siedź cicho. Chodź do mnie. Powiedz siostrze, że jej nie wezmę. Ale będę o was myślał. Przez cały wyścig. Zamknę was w sercu. Musisz przytulić Martina, bo przegra wyścig. Tak. Już się przytula. Ach, te kobiety. Nie gab się. Daj buziaka. Spadaj. Odczep się. Nie zaczynaj. Przestań. Zrzędzisz, że gryzą cię komary, ale spirala ci śmierdzi. Mówiłam tysiąc razy, żebyś mnie nie straszył. Nic nie zrobiłem. Szpędasz się po biurze. Śpędzasz się po patio. Chcesz mi wskoczyć do łóżka? Chętnie, ale jestem wierny monicie. Wracaj. To prawda, że mona biła się z blondyną? Z którą blondyną? Z Na Narzeczoną pana grupą Kesada? Właśnie. Któregoś dnia Monita wylała na nią zieloną herbatę. Blondyna się wkurzyła. To prywatna sprawa. Blondyna i Monita nie biły się o faceta? Co ty gadasz? Głupi jesteś. Już idę. Nic ci nie mówiła? Nie marnuj mi czasu. Jesteś na molnej. Mała złośnica. Blondyna? Monita nas widziała? Cholera. Mówisz sam do siebie? Jak wariat? Monita jest u siebie? Wyszła. Dokąd? Nie jestem jej sekretarką. Szkoda, skapnęłaby nam kasa, straciłby się na loterii. No, Kesada, jutro wyścig. Cześć. Co tu robisz? Chciałam zadzwonić, ale dzieci powiedziały, że Konstansa rozbiła Twój telefon. Jose mnie wpuścił. Nie chciałam. W porządku, wejdź. Zajmę Ci tylko chwilę. Nie było Cię cały dzień. Chciałem Ci powiedzieć wczoraj. Wczoraj minęło. Musisz odpocząć przed wyścigiem. Jak się czujesz? Naprawdę? Denerwuję się. Chciałbym tu zostać. Spędzić z tobą wieczór. Wiem, ale kocham wyzwania. Chyba nie zasnę. Mam coś dla ciebie. Co to? Jutro przyniesie ci szczęście. Tylko to zostało mi po mamie. Nie mogę. Potem mi oddasz. Twoja mama dawno umarła? Ona nie sama nie wie. Poznała faceta i odeszła. Musieliście cię.